Udało nam się dowieść trzy fajne inwestycje, w tym jedną na 70% wartości całej inwestycji, a inwestycja opiewała na ponad 5 milionów złotych.
Mhm.
Człowiek, który to realizował, był przedsiębiorcą, jest przedsiębiorcą <laughs> działającym dalej jako jednoosobowa działalność gospodarcza mimo kilkudziesięciu milionów obrotu rocznie, kilku ładnych milionów dochodu rocznie, więc łatwo liczyć 70% od 5 milionów, to jest właśnie ta jego tarcza podatkowa.
Mhm. Podatku dochodowego.
Wykorzystają od podatku dochodowego, tak?
Okej.
No jest na 19%, tak? To mówimy o dochodach rzędu wielkości 7-8 milionów rok rocznie, więc on wykorzysta w zasadzie całą tą dotację w około 3 lata, tak?
Mhm.
Bo to działa, tak jak już wielokrotnie mówiłem, na takiej zasadzie, że kiedy mamy należny podatek dochodowy, ściągamy go w pierwszej kolejności z tego limitu dotacji, który uzyskaliśmy.
Tak. Mhm. Mhm.
Dopiero w momencie, kiedy ten limit nam się skończy, bądź minie okres 10 lat, dopiero wtedy wracamy z powrotem do płacenia podatku dochodowego. Fenomenalnie się to sprawdza, zwłaszcza właśnie w przypadku takich inwestycji realizowanych przez podmioty, które są na 19% podatku liniowym. Tak?